Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał swych uczniów, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego. A oni odpowiedzieli, jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jednego z proroków. Jezus zapytał ich, a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział Szymon Piotr, Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Na to Jezus rzekł, błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem nie objawiły ci tego ciało i krew, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Otóż i ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr, czyli opoka, i na tej opoce zbuduję kościół mój, a bramy piekielne go nie przemogą. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Wtedy surowo zabronił uczniom, aby nikomu nie mówili, że On jest Mesjaszem. Odtąd zaczął Jezus wskazywać swoim uczniom na to, że musi udać się do Jerozolimy i wiele wycierpieć od starszych i arcykapłanów oraz uczonych w piśmie, że będzie zabity i trzeciego dnia zmartwychwstanie. A Piotr wziął go na bok i począł robić mu wyrzuty. Panie, niech cię Bóg broni, nie przyjdzie to nigdy na ciebie. Lecz on odwrócił się i rzekł do Piotra, zejdź mi z oczu, szatanie, jesteś mi zawadą, bo nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku. Oto słowo Pańskie. Ludzie mieli ogromne zamieszanie z tym Jezusem. Jedni myśleli, że to jest Jan Chrzciciel, inni myśleli, że Eliasz, inny prorok. Kim on tak naprawdę jest? Co to się w ogóle dzieje? I jak się pojawia chrześcijanin, taki prawdziwy z krwi i kości, to ludzie mają zamieszanie. Kto to jest? Ten człowiek, który, nie wiem, jest uczciwy. Kto to jest ten, który pozwala stawiać siebie na drugim miejscu? Kto to jest ten, kto, nie wiem, żyje w czystości? Młodzi mają takie trudności. Jak się pojawia ktoś, kto żyje w czystości. Jak się pojawia ktoś, kto jest wierny.
Kim On jest? I Chrystus mówi wyraźnie: błogosławiony jesteś, bo nie objawiły ci tego ciało i krew, tego stylu życia, tego stylu przeżywania życia. Nie objawią ci tego ciało i krew, czyli twój rozum, twoje zdolności, psychoterapię, cokolwiek tam chcesz. Tylko Ojciec mój, który jest w niebie. Tylko On może cię uczynić takim zupełnie innym.